Witam serdecznie, pan poseł Grzegorz Braun po debacie w T V P dwunastego maja.
Kłaniam, szczęść Boże, dobry wieczór.
Panie pośle, tak, będę dotykał punktów, które były poruszane podczas debaty.
Bardzo proszę.
Niezależność Polski.
No nie ma jej.
Właśnie, proszę powiedzieć,
Nie ma jej, szanowni <laughs> państwo, no tutaj jest bezalternatywnie w Warszawie realizowany program wieszania Polski u cudzej klamki. Tylko jest spór, czasem nawet poważny, u której klamki mianowicie. Na wschodzie czy na zachodzie, bliżej czy dalej. Ja tutaj prezentuję program niepodległościowy, no bo czym kończy się wiszenie u cudzej klamki, to możemy co jakiś czas obserwować. Także na, na naszym przykładzie. Wpychają nas w wojnę, chcą reeksportować do nas migrantów z zachodu, jednocześnie niszczą te uzależnienia. To wiszenie u cudzej klamki niszczy naszą gospodarkę, rolnictwo, górnictwo, no i przekłada się to na życie wszystkich Polaków, na to, co mamy na talerzu, w garażu i co będziemy mieć w domu i czy w ogóle ten dom będzie, bo się go już nie da wybudować w ramach dyrektywy budowlanej europejskiej i przy tych cenach energii najwyższych w Europie, które właśnie Unia Europejska tak wywindowała polityką klimatyczną, którą tutaj rządzący uznają za bezdyskusyjnie słuszną. Ja się temu sprzeciwiam, bo chcę wolności. Schabowy czy świerszczowy? Ja za schabowym.
kolejne pytanie, co pan powie na temat etosu polskiego polityka, bo było właśnie pytanie, jak nad tym popracować obecnie.
Panie redaktorze, no, no przecież ta klasa polityczna całkiem otwarcie powołuje się na różnych mocodawców. Jedni wyznają tutaj prymat prawa unijnego nad polską konstytucją, drudzy legitymują się tym, z którym obcym prezydentem się sfotografowali i z całkiem poważną miną przedstawiają jako swój program prezydencki różne zobowiązania dotyczące utrzymywania Polski w zależności od obcych. Ja się temu sprzeciwiam, bo reprezentuję program niepodległościowy.
Powiedział pan, że jest pan za karą śmierci dla szpiegów, dla zdrajców. Dlaczego?
No przede wszystkim dla zwyrodnialców, dla zbrodniarzy, morderców z premedytacją.
Po prostu odpłata musi być stosowna i ryzyko musi być maksymalne dla tych, którzy chcą się targnąć czy na życie ludzkie, czy na bezpieczeństwo naszego państwa, nasze bezpieczeństwo zbiorowe. Tutaj nie ma żartów. W tej chwili są żarty, no i dlatego nikt za nic nie odpowiada.
A jeśli chodzi o energetykę, powiedział pan, jest za, jest za powrotem do węgla.
No tak, <laughs> dlatego, że tylko to się kalkuluje. Dzisiaj w każdym rachunku za prąd macie państwo czterdzieści procent narzutu od klimatycznych urojeń pana Trzaskowskiego i jemu podobnych. Im się zdaje, że planeta płonie i dlatego wy miesiąc w miesiąc płacicie czterdzieści procent więcej. A to jest tylko rachunek za prąd, tak? A przecież inne rachunki się płaci. To się przekłada na wszystko. Ja chcę, żeby Polacy mieli więcej pieniędzy w portfelu, a nie mniej.
Jeśli chodzi o obronę życia, niech mi pan powie temat Oleśnicy. Dlaczego pan był jedynym posłem, który zareagował na...
No nie jedynym, nie jedynym przecież tę interwencję przygotował i, i przeprowadził z, z moim wsparciem pan poseł Roman Fritz, wybitny poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej, wspaniały człowiek, przedsiębiorca i obrońca życia ludzkiego, życia, zdrowia Polaków. Słuchajcie transmisji nagrań z posiedzeń zespołu do spraw bezpieczeństwa zdrowia i życia Polaków. Tam mowa była ostatnio także o bezpieczeństwie żywnościowym. No mówiąc w dużym skrócie, chodzi o to, żeby Polacy nie byli truci niezdrowym, szkodliwym jedzeniem. Chodzi o to, żeby na Polakach nie prowadzić eksperymentów medycznych, socjologicznych, ekonomicznych, żeby wrócić do normalności. A obrona życia jest tego takim punktem ogniskującym. Tu się wszystko, tu się wszystko skupia. Jaki jest stosunek państwa do życia ludzkiego, do jego bezpieczeństwa, to się przekłada na wszystkie dziedziny życia, ponieważ życie ludzkie jest u nas lekceważone, nie tylko życie nienarodzonych, ale także narodzonych właśnie, którzy są poddawani eksperymentom szczepionkowym, które w Ameryce już no, powiązano plagę, prawdziwą pandemię autyzmu ze szczepieniami obowiązkowymi. To jest przez obecnego sekretarza do spraw zdrowia Kennedy'ego juniora powiązane, ale u nas trwa eksperyment na Polakach. No i jest też eutanazja kuchennymi drzwiami, czyli terapie daremne. Temu się sprzeciwiam, ponieważ Rzeczpospolita Polska musi stać na straży życia, wolności, bezpieczeństwa, a nie zniewolenia i upodlenia.
Powiedział pan pokój, nie wojna i jeszcze Wehrmacht europejski. Co miał pan na myśli?
Tak, no proszę państwa, cała, cała ta koncepcja Tarcza Wschód to jest koncepcja wyjęcia pieniędzy z polskich kieszeni na niemiecką i francuską zbrojeniówkę, które No, jeśli stworzą europejskie siły zbrojne, o czym się bardzo dużo mówi, o ironii, o pierwszym, jednym z pierwszych, którzy głośno o tym mówili tutaj w Polsce, to jest pan Jarosław Kaczyński, który przed laty już mówił o tym, że, że Unia Europejska potrzebuje własnej armii. No, to się nie pozbieramy, to po prostu ten pakt migracyjny i ten Zielony Ład i inne rzeczy nam narzucą siłą. I dlatego teraz trzeba odzyskać niepodległość, póki to wszystko jeszcze się nie stało.
Zapytał pan pana Nawrockiego e, o sprowadzenie wraku Tupolewa do Polski. Czy myśli pan, że w ogóle to jest możliwe?
No proszę pana, a y, y, jeżeli sprawy nawet wydają się trudne, to czy rolą przywódcy, polityka jest z góry rezygnować, abdykować, oddawać walkowerem? Nie, nie sądzę. Myślę, że dalekosiężnie jest to bardzo ważne, by wyjaśniać losy zwłaszcza przywódców takich jak generał Sikorski, takich jak świętej pamięci Lech Kaczyński. No powinniśmy wiedzieć, co się stało, prawda? Jeżeli państwo lekceważy takie sprawy, no to to jest proszenie się o nieszczęście w przyszłości. Czy można zamknąć to śledztwo bez oględzin dowodów w sprawie, jakim jest wrak? Nie, nie sądzę. No więc y, trzeba się o to upomnieć, ale czy upomni się o to polityk, który tak jak pan Nawrocki w radio już w tej kampanii zapowiadał, czy deklarował, że, że należałoby zerwać stosunki dyplomatyczne z Rosją? Nie sądzę.
I ostatnie pytanie. Strefy czystego powietrza. Ktoś ma mniejszy budżet, stać go na e, używany samochód. Co z tym tematem?
No proszę pana, <laughs> no, no właśnie to nie są żadne strefy czystego powietrza, tylko strefy wykluczenia i dyskryminacji normalnych ludzi, którzy jeżdżą tym, czym mogą jeździć. Każdy by sobie chętnie kupił nowe e, co roku auto, ale no, realia są takie, że nie każdego stać, prawda? I czy państwo polskie ma z tego powodu dyskryminować Polaków? Nie, nie zgadzam się na to. Nie zgadzam się na te lewackie korby, tak? E, czyli pod pretekstem globalnego ocieplenia e, normalny Polak właśnie nie może się pobudować tak jak może i jak chce, nie może decydować, czym ma palić w kominku i, i nie może decydować, czy, czy może się zdecydować, że będzie żył w zaprojektowanym przez eurofederastów jakimś piętnastominutowym mieście, po którym będzie chodził na piechotę, bo, bo do śródmieścia nie wjedzie, bo, bo go nie stać na samochód elektryczny, prawda? Ja się nie upominam o nic więcej, jak tylko o równość wobec prawa moich rodaków Polaków.
I jedno zdanie dla wyborców.
O, odzyskajmy niepodległość, szanowni państwo. Odzyskajmy niepodległość po to, po to, żeby y, przywrócić wolność, zapewnić bezpieczeństwo. Tu jest Polska, Polska przede wszystkim dla Polaków.
Żadnego osiemset plus dla Ukraińców, żadnych dopłat do emerytur ukraińskich czy hinduskich. Nie wydawajmy pięć procent P K B na obcy naród, tylko się zajmijmy swoimi sprawami. Tego życzę własnym dzieciom, więc też i waszym. Wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem.
Bardzo dziękuję.